Witam Was z powrotem na moim kanale. Powiem Wam, że czuję się tak jakoś wybita z nagrywania. Nie wiem, ostatnimi czasy nagrywam dużo mniej. Dużo po prostu się teraz u mnie podziało z, ze studiami, z różnymi rzeczami i po prostu nie miałam ostatnio głowy do niczego, ani za bardzo do czytania, ani do nagrywania. I jak tak usiadłam tutaj i spróbowałam coś sklecić, to czułam się bardzo po prostu nie na miejscu. Dlatego zobaczymy, zobaczymy jak pójdzie mi z tym filmem. A będzie to film o książkach, których nigdy nie skończyłam, czyli o moich D N F-ach. Nie ma tego dużo, dlatego że ja raczej kończę książki. Nawet jeżeli coś mi się nie podoba, to chcę, chcę po prostu to skończyć, aby móc się pełnoprawnie wypowiedzieć. No, z jakiegoś powodu tych kilku książek, o których będę tutaj mówić, nie skończyłam. Ale no, nie są to tylko jakieś bardzo złe książki. Niekiedy po prostu nie polubiłam się z daną książką i stwierdziłam, że nie ma sensu jej kontynuować. Zacznę od książki, której być może się tutaj nie spodziewacie, ale jest to After Anny Todd i ja przegapiłam ten moment, kiedy wszyscy czytali tę książkę i wszyscy mówili o tym, jaka ona jest zła. Wtedy już stwierdziłam, że nie chcę <laughs> marnować na to mojego czasu. W tym momencie jednak miałam taką myśl, że bo, bo, bo ja miałam podejście do tej książki dosyć niedawno i miałam taką myśl, że chciałabym jednak wiedzieć, o co tutaj chodzi, pomimo tego, że oglądałam filmy i no, znam fabułę tej książki, to chciałam to przeczytać i móc mówić o tym, dlaczego to jest złe i móc być po prostu częścią tej konwersacji. Skończyło to się tak, że wymiękłam jakoś po półtorej godziny audiobooka, bo to też jest bardzo gruba książka i jest w niej bardzo dużo rzeczy, które nie mają żadnego znaczenia. Więc no, stwierdziłam, że nie jestem w stanie poświęcić tylu godzin na tę książkę. Nie wiem, może jeszcze kiedyś, jak będę miała um, bardzo ochotę się nad sobą poznęcać lub jak znajdę kiedyś jakiegoś śmiałka, który po prostu przesłucha to ze mną, bo myślę, że sama Sama nie jestem w stanie po prostu przez to przebrnąć. Szczególnie, że no ani już bym raczej nie chciała nagrywać o tym, czy jakoś szerzej się dzielić moją opinią, no bo już po prostu minął ten czas, kiedy się o Afterze mówiło. Teraz są inne złe książki, o których się mówi. After jest w przeszłości, ale oglądam filmy, na każdym z nich byłam w kinie, tak? Nie pytajcie, nie pytajcie, <laughs> dlaczego sobie to robię, ale, ale oglądam filmy, więc myślę, że nadal mogę krytykować po prostu ten twór, bo, bo, no bo nie jest, no nie jest dobrze, jeśli chodzi po prostu o After. Ja myślę, że na tym, na tym to zostawmy. Kolejna książka to reportaż A co wyście myślały? Spotkanie z kobietami z mazowieckich wsi. I to, to nie była wcale zła książka. Tutaj raczej kwestia była taka, że w ogóle mnie nie zainteresował ten poruszany temat. Słyszałam dobre opinie na jej temat i dlatego po nią sięgłam. W, no, finalnie okazało się, że po prostu nie interesuje mnie to na tyle, aby czytać o tym książkę. Szczególnie, że miałam wrażenie, że tutaj um, te rozmowy z tymi kobietami, um, one są dosyć krótkie i mało takie rozwinięte, więc um, nie zdążyłam po prostu się zainteresować żadną z tych historii. No i w końcu stwierdziłam, że, że, że nie będę dalej brnęła w tę książkę, nie będę marnowała na nią czasu, tylko po prostu przejdę do czegoś innego. No a tutaj, tutaj właśnie zrobiłam D N F-a, ale to, że mi się ta książka nie podobała i że ja jej nie skończyłam, nie znaczy, że Wam się nie będzie podobać. Tutaj myślę, że to była taka kwestia czysto personalna i subiektywna, że po prostu nie podpasował mi ten temat. Kolejna książka, której nigdy nie skończyłam, to Wampir Reymonta. I tutaj mi jest strasznie przykro, że ja tej książki nie skończyłam, że nie udało mi się jej skończyć, bo Reymont to jest taki pisarz, którego ja chciałabym <laughs> lubić. No, chciałabym po prostu poznać jego twórczość, ale nie wiem, czy to jest po prostu dla mnie za trudne, czy ja po prostu nigdy nie miałam wystarczająco dużo chęci, aby to poznać, bo nie dogaduję się po prostu z jego książkami, bo i próbowałam czytać Chłopów i zbyt daleko nie, nie dobrnęłam, i próbowałam właśnie Wampira i ja po prostu tego Wampira nie zrozumiałam. Byłam na jakiejś, nie wiem, czterdziestej, pięćdziesiątej stronie i stwierdziłam, że nie mam pojęcia, co tam się dzieje, pomimo tego, że to było bardzo ładnie napisane i, i dobrze mi się to czytało, Tak pod takim względem stricte stylistycznym, to po prostu no nie, ja nie rozumiałam, co tam się dzieje i nie wiem, może po prostu jeszcze kiedyś, w przyszłości, jak będę miała więcej doświadczenia też czytelniczego, to może wtedy, wtedy mi się uda, ale w tym momencie to jest po prostu dla mnie za dużo i muszę zawiesić moje, moją po prostu misję poznania Reymonta, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś dotrę do tego, żeby jakąś jego książkę przeczytać. Kolejna książka, której nigdy nie skończyłam, to Dry Neala i Jarroda Shustermana. I tutaj tu się strasznie zawiodłam na tej książce, bo bardzo interesował mnie temat, ponieważ jest to książka o tym, że na świecie po prostu zabrakło wody i miał to być obraz tego, jak ludzie po prostu reagują na taką sytuację, jak się w takiej sytuacji zachowują. Problem jest taki, że to jest młodzieżówka. Ja nie wiedziałam, że to jest młodzieżówka, jak po tę książkę sięgałam i to jest też mój problem, że się po prostu źle nastawiłam. Ale tutaj ci bohaterowie to jest bardzo głupia <laughs> młodzież. Oni po prostu podejmują tak absurdalne, tak niemądre decyzje i też ich charaktery mnie strasznie po prostu do siebie zniechęcały, że pomimo tego, że ten pomysł mi się podobał i że chciałam zobaczyć, jak ten pomysł zostanie pociągnięty, to nie byłam w stanie po prostu przebrnąć przez tych bohaterów. I nie wiem, być może gdyby ta książka była jeszcze gorsza, to przeczytałabym ją tylko po to, aby, aby ją móc skrytykować, ale że gdzieś tam w ogólnym rozrachunku wydaje mi się, że ona była taka przeciętna, bo ten pomysł był całkiem dobry i gdzieś tam miała ona dobre momenty. No a ci bohaterowie tutaj bardzo, no to była ogromna klapa. No to stwierdzam, że w ogólnym rozrachunku ona była taka, taka po prostu byle jaka. Nie, nie, nie mam zbyt wiele emocji z nią związanych. No i z tego powodu postanowiłam, że nie będę jej kończyć, że, że nie ma to po prostu sensu. No i, no i tyle. I tak, tak skończyła się moja historia z tą książką. Myślę, że na sto dwadzieścia procent nigdy jej nie skończę. Dalej mamy Immortalistów Chloe Benjamin i tutaj to jest książka, którą ja próbowałam czytać jakieś trzy cztery lata temu i wydaje mi się, że to było po prostu za wcześnie, <laughs> bo Jak wspominam tę książkę, to, to wydaje mi się, że obecnie ona by mi się bardzo podobała. Jest to książka o czwórce rodzeństwa, którzy jako dzieci idą do wróżki, która mówi im, kiedy, kiedy po prostu nadejdzie ich śmierć. Oni no, zbyt wiele sobie z tego nie robią, ale gdzieś tam ten, ten strach w nich zostaje zakiełkowany, aż pewnego dnia ta przepowiednia zaczyna się spełniać. No i wtedy, jak możecie się domyślać, oni już zaczynają panikować. Tutaj problem był taki, że ona jest podzielona na cztery takie segmenty i każdy z nich jest o innej osobie z rodzeństwa. I ten pierwszy segment mnie bardzo interesował, ale w drugim gdzieś tam ja straciłam ten zapał, straciłam zainteresowanie i wtedy właśnie tę książkę porzuciłam. To też był taki moment, kiedy ja nie byłam raczej, nie czytałam aż tak dużo i nie kończyłam często książek, kiedy po prostu traciłam <laughs> entuzjazm, więc myślę, że myślę, że gdyby było to teraz, to no to po prostu bym, bym to doczytała i pewnie, pewnie, no, pewnie by mi się to podobało. Dlatego tutaj jeszcze nie skreślam tej książki. Myślę, że jeszcze kiedyś może, kiedyś może po prostu nadejdzie ten czas, kiedy ją przeczytam, bo ja ją mam na półce w wersji papierowej. No ale na chwilę obecną ona jest wśród książek, których nie skończyłam. I dalej mamy Przebudzenie Lewiatana. Przebudzenie Lewiatana to jest science fiction, takie dosyć no już bardziej może zaawansowane, nie takie proste. I to był, <laughs> to był problem tej książki, bo ja czytałam ją, znaczy słuchałam ją w audio i no po prostu nie potrafiłam się skupić na tej książce. No tu jakby wina leży stuprocentowo po mojej stronie, nie po stronie książki, bo ja nie potrafiłam się skupić na tym, co czytam. Ja też nie jestem osobą, która siada i tylko słucha audiobooka. Ja muszę coś robić podczas słuchania tego audiobooka, a tutaj nie byłam w stanie i coś robić, i też skupiać się odpowiednio na tej książce, więc po prostu ją porzuciłam. Ale myślę, że jeśli kiedyś będę miała ją po prostu przy sobie w wersji papierowej, to jest potencjał, że, że ją przeczytam i że nawet być może przeczytam kolejne tomy w tej serii. Nawet nie jestem w stanie Wam za bardzo przytoczyć fabuły, bo to też już było jakiś czas temu, jak ja miałam swoje podejście do tej książki. No i no zbyt wiele, z, zbyt wiele z niej nie wyniosłam, a myślę, że bez sensu byłoby ją po prostu przesłuchiwać tylko, tylko dla przesłuchania.
Więc, no tak jak mówię, zobaczymy. Myślę, że tutaj też jest potencjał, że ja tę książkę przeczytam i być może nawet polubię, no ale na chwilę obecną, na chwilę obecną po prostu nie dałam rady <laughs> tego zrobić. I już ostatnia książka w tym filmie to jest Klient Johna Grishama. To jest książka o chłopcu, który jest świadkiem chyba morderstwa. Z tym, że no, to jest, to się chyba nazywa thriller prawniczy i obserwujemy jakby ten proces sądowy. Um, chyba. <laughs> Nie wiem, ja bardzo mało z tej książki pamiętam i ona była po prostu bardzo nudna i, i zbyt wiele się w niej nie działo i też no, ja po prostu dlatego ją porzuciłam, bo ona nie była jakoś zła. Myślę, że gdybym ją skończyła, to nie, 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 nie krytykowałabym jej jakoś bardzo, ale po prostu nic mnie w niej nie zainteresowało, nie było w niej nic, co mnie, co by mnie przyciągało. No i z tego powodu właśnie postanowiłam, że po prostu jej nie skończę, żeby nie tracić więcej czasu na książkę, która mnie nie interesuje. No i ja myślę, że po prostu to nie jest gatunek dla mnie. Generalnie takie książki, tacy pisarze to nie jest, wiecie, moja filiżanka herbaty. No ale, ale myślę, że jeżeli, jeżeli po prostu lubicie takie książki, to, to, to może Wam się spodobać, bo tutaj, tutaj, tak jak mówię, nie było to jakoś bardzo złe, ale po prostu nie dla mnie i dlatego nie skończyłam tej książki. Dobrze, i to są wszystkie książki, których kiedykolwiek w swoim życiu nie skończyłam. Jak widzicie, no nie jest tego jakoś bardzo dużo. Nie mówiłam tutaj o lekturach, ale też było kilka takich lektur, które zaczęłam, ale finalnie gdzieś tam skończyłam ze streszczeniem. Ale myślę, że to nie byłoby jakoś super interesujące, dlatego o tym tutaj nie mówiłam. A Wy możecie mi napisać w komentarzu, jakie są książki, których Wy nie daliście rady skończyć, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!